Hi, Mohammed. We've never met you. You know, we're her friends and we've never met you.
Cześć, Mohamed.
So it's not fair for us to judge you as a person because we don't know you.
Nie znamy się, ale jesteśmy przyjaciółkami Danielle. Nie chcemy cię oceniać, ale nie ma usprawiedliwienia dla słów, które wypowiedziałeś pod jej adresem.
But there are no excuses for any kind of anger or words. You know what I mean?
I've been through a lot.
Było mi wtedy trudno.
Of course, I regret saying those things because when someone gets mad, he just say anything to make the other person feel hurt.
Żałuję, że to zrobiłem. Ale kiedy jest się w emocjach, mówi się różne okropne rzeczy, żeby zranić tego, kto cię atakuje.
I'm not supposed to say that.
Nie powinienem i bardzo tego żałuję.
And I regret it. Sorry for saying that.
Przepraszam.
She's the only person that she did like a lot of good stuff to me here in this country.
Ona jest jedyną osobą, która wiele dla mnie zrobiła w tym kraju.
That's really good to hear.
Miło to słyszeć, mimo naszych kłótni.
Even with all the fights, all the nasty stuff, she did a lot of good stuff to me, okay?
Pierwszy raz powiedział coś takiego.
And she's a good person. This is the truth.
Była dla mnie dobra, taka jest prawda.
She's a hustler. She's been by herself, raising 4 kids.
Jest bardzo przedsiębiorcza.
And if we put all the drama stuff aside, I respect her as a person.
Wychowała sama czworo dzieci i odkładając na bok wszystkie niesnaski między nami, bardzo ją szanuję.
Are you doing okay?
Trzymasz się?
Yeah.
Tak.
It's just he's never said that before.
Nigdy wcześniej tak o mnie nie mówił.
That I've done a lot for him and then that he respected me.
Cieszę się, że docenił to, co dla niego zrobiłam.
I feel like things are going better and we're both understanding each other.
Myślę, że wreszcie zaczynamy się lepiej rozumieć.
This apology, it means the world to me.
Te przeprosiny wiele dla mnie znaczą.
I have kept this bottled up for years since he has said it.
Latami przeżywałam tamte okropne słowa.
It feels good to get it off my chest, and I feel relieved that he understands what he did was wrong.
Dobrze jest pozbyć się tego ciężaru. On wreszcie zrozumiał, że mnie skrzywdził.
I'll talk to you later.
Okay, later.
Zadzwonię później.
Bye.
Bye.
You did so good.
Świetnie ci poszło.
We love you, Daniel.
Kochamy cię, Daniel.